Witaj. Intencją tej sesji jest przekazanie informacji istotnych, inspirujących i użytecznych na teraz. Patrzę teraz na to, co dzieje się na powierzchni Ziemi, w przestrzeni pomiędzy ludźmi. Są uwolnione olbrzymie pokłady niepokoju, niepewności, zamieszania. Pojawiają się kolejne informacje, które mówią o planach ciemnej strony dotyczących ludzkości, o planach bardzo niekorzystnych dla ludzi, dla wielu osób, dla większości. Są to bardzo niepokojące informacje. Jest bardzo duży poziom, nazwałabym to, zagubienia, dezorientacji. Symbolicznie wygląda to tak, jakby upadały drogowskazy, informacje o kierunkach podążania. Upada wiele wierzeń, wiele przekonań, wiara w to, co było wykreowane na zewnątrz, ponieważ okazuje się, że te przestrzenie były wykreowane nieuczciwie, że są nieprawdziwe i że nie służą ludziom. Ta sytuacja sprawia, że wiele osób staje wobec swoich osobistych wyborów, staje się jakby zmuszona do tego, by zweryfikować swoje wierzenia życiowe, swoje założenia, to na czym w dużej mierze opierali się dotychczas w swoim życiu. Daje to odczucie bardzo dużej niestabilności, dla wielu zagubienia, poczucie zagubienia. Ogólnie to jest takie odczucie, jakby wszystko to, co dotąd uważało się za pewne i za oczywiste, przestało takim być. Bardzo duża część z tego, w co się dotychczas wierzyło. Dotyczy to wielu osób w różnym stopniu, w zależności od tego, w jakim miejscu dotychczas byli w swoim życiu, jakie było ich dotychczasowe zrozumienie. I też jest to tak pokazywane, że w tych zaskakujących okolicznościach ludzie przejawiają takie zachowania, jakie są dla nich typowe w trudnych okolicznościach. Czyli są osoby, które natychmiast przechodzą do działania, są osoby, które się zupełnie wycofują. To był taki ogólny obraz. Zobaczę teraz, czy jeśli chodzi o Polskę, wygląda to tak, jak opisałam. Tak, jest też tak w Polsce. Teraz, kiedy się dokładniej temu przyglądam, pokazuje się też duży poziom zmęczenia ludzi napływem wciąż nowych informacji, które są w dużej mierze niepokojące.
Czy w tej sytuacji jest coś pozytywnego? W odpowiedzi przychodzi informacja, że ujawnienie prawdy jest pozytywne i to jest wielka moc tego, co się obecnie dzieje. Ujawnienie prawdy. Ujawnienie prawdy jest też tą wielką możliwością, dzięki której można zdecydować o dalszych działaniach, dzięki których można podjąć działania. Ujawnienie prawdy dotyczy tego planu negatywnych istot, planu, jaki miały wobec ludzi, wobec ludzkości. I kiedy ten plan się ujawnia, jednocześnie pomimo tych wszystkich trudności, pomimo ludzkiej niewygody, otwierają się możliwości na działania, na podjęcie działań, ponieważ można reagować tylko na coś, o czym się wie. I teraz dzięki temu, że te informacje zostają ujawniane coraz więcej i będzie tego jeszcze więcej, ludzie mogą zdecydować, co z tym dalej zrobić. I to jest pozytywne, że pomimo osobistej niewygody jest to przestrzeń, w której można decydować. To jest pozytywne. Czy coś jeszcze jest pozytywnego? Kolejna pozytywna informacja dotyczy tego, że wobec tych informacji ludzie coraz bardziej zdają sobie sprawę z tego, że dzięki jedności, dzięki łączeniu się mogą stanowić moc, która się temu przeciwstawi. Do coraz większej ilości ludzi dociera taka informacja, takie rozpoznanie, że dopiero kiedy łączą się, kiedy tworzą grupy, kiedy tworzą jedność pomiędzy sobą, kiedy obierają wspólny dla siebie cel, kiedy mają wspólne ideały, kiedy stają wobec ochrony godności swojego życia, wtedy stają się mocniejsi, wszyscy razem. To jest pozytywne. Kolejna pozytywna rzecz to świadomość tego, jak istotna jest komunikacja pomiędzy ludźmi, jak istotne jest to, by dzielić się informacjami. To bardzo sprzyja budzeniu, uświadamianiu się wzajemnie. I kolejna pozytywna rzecz dotyczy coraz bardziej budzącej się w ludziach świadomości, że ten czas, to co się dzieje teraz, te decyzje i te działania są najważniejsze teraz, że nie ma możliwości, nie jest korzystne, by odkładać cokolwiek na później. Wskazówki dla ludzi, na co dobrze, żeby każdy zwracał uwagę w tym czasie i w tych okolicznościach wobec tego, co obecnie ma miejsce, co jest najistotniejsze.
Widzę przed sobą przykładową osobę i w odpowiedzi na to pytanie przychodzi obraz jej serca. Ta informacja mówi o tym, że najistotniejsze na ten czas jest działanie z poziomu serca, że nawet kiedy może nie ma jasnego planu, nawet kiedy może jeszcze teraz nie widać rozwiązań, to skupienie się na działaniu z poziomu swojego serca daje gwarancję, że nie skrzywdzi się nikogo i daje gwarancję, że słowa i czyny, które się wyraża, są właściwe na dany moment. Działanie z poziomu serca jest też taką bardzo istotną otwartością na innych, dzięki której łączenie się i rozpoznawanie tego, co dla ludzi wspólne, co ludzi jednoczy, jest łatwe. To jest taka informacja, że pomimo indywidualności każdej osoby, różnic, które są pomiędzy ludźmi, tak naprawdę kwestie istotne dla każdego są wspólne dla nas wszystkich. To jest naturalne, że każdy człowiek chce żyć w godny sposób. Każdy człowiek chce być wolny. Każdy człowiek chce, by go szanowano i każdy człowiek chce dobra dla siebie samego, dla swoich bliskich. To są takie podstawowe ludzkie jakości, które są bliskie każdej osobie, bez względu na to, co robi w życiu, czy w jakim miejscu jest w swoim życiu. To jest ta wskazówka, by działać z poziomu swojego serca. I to jest też taki drogowskaz, nawet kiedy jeszcze nie widać planu, który się realizuje. Ten plan, jak potoczą się dokładnie wydarzenia, dopiero się kreuje w ludziach, w ludzkich sercach. I kolejna wskazówka, jaka się pojawia dla ludzi, to jest, by szanować siebie wzajemnie. Szczególnie teraz, kiedy każdy na swój sposób przechodzi przez trudniejszy dla siebie czas, kiedy każdy staje wobec swoich osobistych spraw. Szacunek do siebie nawzajem tworzy taką płaszczyznę, na której łatwiej jest się porozumiewać. Szacunek do siebie wzajemnie sprawia, że pomimo nawet znaczących różnic można słuchać i można wspólnie podejmować decyzje. Szacunek do siebie nawzajem jest też gwarancją, że nikomu się nie wyrządzi krzywdy.
I to jest taki szacunek na wielu poziomach. Szacunek w komunikacji, szacunek w dzieleniu się informacjami, szacunek w działaniach wspólnych, szacunek do tego, że istnieją i wciąż się kreują kolejne grupy, które łączą wspólne cele, a szacunek daje możliwość, by kiedy jest potrzeba, połączyć się i osiągać cele, które są wspólne dla wszystkich. Czy jest jeszcze jakaś wskazówka dla ludzi, by w tym czasie zwrócić szczególnie na to uwagę? Kolejną wskazówką jest taki sposób patrzenia na rzeczywistość, który można nazwać otwartym umysłem, to znaczy taka świadomość czy przyjęcie, że być może to, w co dotychczas się wierzyło, być może to, co dotychczas uważało się za prawdę, może tym nie być. I wskazówka jest taka, by pozwolić sobie na to, by nie bronić pewnych wierzeń, nie trzymać pewnych wierzeń tylko dlatego, że towarzyszyły komuś przez długi okres czasu, bo może się zdarzyć, że teraz okażą się mniej wartościowe, a czasami nawet bezużyteczne. Informacja jest taka, że to jest to osobiste przebudzenie, kiedy się weryfikuje wiele rzeczy wewnętrznych. To wygląda jak taki wewnętrzny porządek w swoich przekonaniach, wierzeniach. Wiele z tego w obecnym czasie musi zostać poruszone, zmienione. Być może część z tych wierzeń i przekonań będzie musiała zupełnie odejść z przestrzeni osoby. I kolejna rzecz to odwaga. Odwaga na planie osobistym, dotycząca tego, by odważnie patrzeć na siebie, na swoje życie, na to, co można zmienić, od czego pora się uwolnić. I odwaga również przejawiająca się w działaniach zewnętrznych. Odwaga polegająca na tym, że jeżeli wiesz, że coś potrafisz, że masz jakąś zdolność, że możesz być dla kogoś pomocny czy dla jakiejś grupy, to masz odwagę powiedzieć to, masz odwagę zadeklarować swoją gotowość bez oczekiwań. Po prostu to jest takie działanie z poziomu serca. Tak czuję i tak robię. Bardzo potrzebna jest odwaga w obecnym czasie, osobista odwaga. Kolejna informacja dotyczy wolnej woli. Dobrze jest mieć pełną świadomość tego, że każdy z nas dysponuje swoją wolną wolą i zgodnie z tą swoją wolną wolą może podjąć pewne działania, może zdecydować, by nie podjąć działań.
Dobrze o tym pamiętać. Bez względu na to, co dzieje się wokół, jak postępują inni lub jak inni nic nie robią, istotne jest, by pamiętać, że to jest zawsze osobista decyzja, czy chcemy coś zrobić, czy chcemy coś z siebie dać, czy chcemy być częścią czegoś większego, czy chcemy wyrazić swoją pozycję, swoje stanowisko wobec tego, co się dzieje. A wolna wola to też jest taka informacja, żeby nie zasłaniać się tym, co robią lub czego nie robią inni. To jest taka świadomość, że każdy z nas odpowiada za siebie i też każdy z nas w naturalny sposób doświadczy konsekwencji swoich wyborów, swoich działań lub swojej bierności. To też jest naturalne. To dotyczy tematu przebudzenia, które teraz ma miejsce. Coraz głębsza świadomość wolnej woli i coraz głębsza świadomość odpowiedzialności za swoją postawę wobec tego, co zostaje ujawnione w tej chwili. Jest to czas osobistych wyborów i wygląda na to w tej chwili, że nie ma możliwości, żeby nie podjąć wyborów. Sytuacja, nasze życie jest w takim miejscu, że każdy musi w swoim sercu zdecydować. Zdecydować, po której jest stronie, czy jest po stronie wolności, po stronie ogólnego dobra, po stronie wzrostu, szacunku, dbałości o swoje dzieci, o swoich bliskich, o swoją rodzinę, o swój kraj i zgodnie z tym podejmować swoje decyzje, swoje działania, cokolwiek to jest. Lub można podjąć inny wybór, wybór bycia z boku, wybór krytykowania wszystkich, którzy podejmują działania, wybór bycia obserwatorem. To właściwy czas, by się w pełni przebudzić. To właściwy czas, by otworzyć oczy na to, co jest. To właściwy czas, by obudzić swoją moc. To właściwy czas, by stanąć w pełni swojej osobistej chwały. To właściwy czas, by zobaczyć w innych swoich braci i siostry.
To właściwy czas, by rozpoznać swoim sercem, jak bardzo jesteśmy do siebie podobni. To właściwy czas, by zrozumieć, że połączeni tworzymy moc, która jest niezwyciężona wobec wszystkiego, co chciałoby się jej przeciwstawić. To właściwy czas, by w pełni zrozumieć, że rozpoznanie prawdy w swoim sercu jest mocą, której tak bardzo obawiają się ci, którzy działają przeciw prawdzie, którzy działają przeciw ludziom. To właściwy czas, by budzić w sobie wizję życia i świata, w którym chcemy żyć. Jesteś piękną, pełną mocy i godności istotą. Widzę Cię, kocham Cię, wierzę w Ciebie. Dziękuję.